Punkt informacji turystycznej od kilku dni działa w Chrzanowie. Otwarto go na rogu Alei Henryka i ulicy Piłsudskiego.
Punkt powstał w ramach Małopolskiego Systemu Informacji Turystycznej. To projekt, który przewiduje stworzenie spójnego systemu promocji województwa i jego atrakcji turystycznych. W całej Małopolsce mają powstać trzydzieści cztery takie punkty informacji, jednolite pod kątem wystroju. To tu turyści będą mogli znaleźć informacje o tym, co dzieje się w danej miejscowości czy regionie.
W jednym miejscu są zebrane wszystkie, czy będą zebrane wszystkie informacje dotyczące ciekawych miejsc w województwie.
Punkt ma służyć zarówno mieszkańcom danej miejscowości, jako źródło informacji o atrakcjach turystycznych i kulturalnych Małopolski. Będzie także pomocny dla turystów i osób odwiedzających choćby Chrzanów. Dotąd nie było miejsca, gdzie mogliby uzyskać kompleksową informację, a zapotrzebowanie na taką wiedzę istnieje, twierdzi Ryszard Kosowski.
Często słyszało się te głosy w różnych miejscach, że ludzie trafiają do Chrzanowa, chcieliby coś zobaczyć, zwiedzić, no i brakowało tej informacji, gdzie poinformować. Wiele mieszkańców, wielu mieszkańców też nie wiedziało, gdzie kierować, więc do urzędu najczęściej przychodzili.
W tych punktach wszelkie informacje będą przekazywane w dwojaki sposób.
Uruchamiamy platformę internetową, stronę, którą będzie cały czas aktualizowana, jak również w postaci analogowej poprzez wydawnictwa. Mamy wydanych ponad dwa i pół miliona wydawnictw, osiemnaście tytułów w siedmiu wersjach językowych.
Latusek ma nadzieję, że powstawanie tych punktów przyczyni się nie tylko do promocji ważnych imprez w regionie, ale także do tworzenia miejsc pracy w związku z większym zapotrzebowaniem na bazę noclegową.
Ja mam też nadzieję, że ten Małopolski System Informacji Turystycznej pomoże rozwinąć nie tylko turystykę wypoczynkową, turystykę weekendową, agroturystykę, bo to jest bardzo ważne, to jest ważna, coraz ważniejsza dziedzina gospodarki.
W ubiegłym roku turystyka wygenerowała dziewięć miliardów złotych dochodów w skali województwa. W Chrzanowie punkt informacji turystycznej oficjalnie otwarto w minioną środę. Jak zazwyczaj przy takich okazjach były przemówienia, podziękowania, ale przede wszystkim życzenia, by to miejsce żyło i sprzyjało rozwojowi turystyki. Jak przyznaje burmistrz Chrzanowa, trudno liczyć na to, że Chrzanów stanie się teraz centrum turystycznym, ale ten punkt może sprzyjać choćby promocji wydarzeń organizowanych przez działające w mieście organizacje i stowarzyszenia turystyczne.
Będą mieć taką bazę do tego, co jest na terenie Chrzanowa i powiatu chrzanowskiego, powiedzmy sobie szczerze, bo samo nasze miasto ma parę atrakcji, ale to trzeba kojarzyć szerzej. Z ziemią chrzanowską bardziej bym kojarzył właśnie. I wtedy możemy mówić o takiej po prostu turystyce i również tej weekendowej.
Adaptacja lokalu dawnej biblioteki dziecięcej na potrzeby punktu kosztowała ponad dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych. Wartość całego projektu w skali Małopolski to dziewiętnaście milionów złotych, z czego ponad czternaście milionów złotych to unijna dotacja.